Cześć, z tej strony Bartek Bohdan z P P C G Stock. Dzisiaj moim gościem, jak co środę, bo w środę nagrywamy dla Was ten film, jest Maciek Frankowski z Biznesradar. Cześć Maćku.
Witam wszystkich. Cześć Bartek.
Dzisiaj opowiemy Wam o spółce M F O. Jest duża szansa, że tej spółki możecie nie znać. Ja jej nie znałem do momentu, aż programując skaner spółek G P W z Biznes Radaru według dosyć wyśrubowanych kryteriów dla spółki dywidendowej, M F O okazała się być jedną z szesnastu spółek, którą skaner wyrzucił w wynikach, głównie ze względu na relatywnie niską wycenę wskaźnikową, całkiem wysoki R O I C na poziomie piętnastu procent, bardzo dobrą dynamikę przychodów w ostatnich pięciu latach, jak widzicie na ekranie, to jest czternaście procent rok do roku i stopę dywidendy, prognozowaną stopę dywidendy powyżej czterech procent. Także dzisiaj pogadamy sobie o spółce M F O. Maciek, oddaję Ci głos i co nam możesz ciekawego o tej spółce powiedzieć, co by nas i przy okazji mnie przekonało do tego, że warto by jej akcję kupić.
No, nie wiem, czy kogoś przekonam, ale na pewno mogę opowiedzieć, co nam się podoba w takiej spółce. Tak jak wielokrotnie już z Bartkiem omawialiśmy, no różne spółki, takie można powiedzieć przemysłowe. Jakbyś mógł wrócić na profil M F O po prostu.
A może stronę pokażemy, co?
Tak, znaczy o właśnie, bo tu nawet nie wiadomo, jak wygląda produkt, więc jakbyś mógł znaleźć stronę M F O. M F O to jest producent profili zimno giętych stalowych. To, co widzicie.
Ładna nazwa, taka kosmiczna.
Tak, no właśnie, nie mo- może to być zupełnie niejasne, co to jest. Te profile służą do wielu rzeczy. Najłatwiej to jest powiedzieć, że takie profile mieszkają w oknie, czyli żeby zrobić okno, takie nowoczesne okno z P C W, no to tam gdzieś w środku jest taki profil, który je trzyma. Czyli te wszystkie takie, jakby to krótko powiedzieć, te wszystkie metalowe elementy, które de facto sprowadzają do szyn, słupków, wzmocnień, no tak, tak najogólniej rzecz biorąc to, to można określić, to to jest właśnie to, co produkuje M F O, czyli tego produktu na ogół klient w ogóle nie widzi. Oni naprawdę robią różne rzeczy, czyli z jednej strony y, robią to dla okien, to jest duży segment, ale tak samo robią to w różnych branżach, dla fotowoltaiki coś robią, dla automotive, wyobraźcie sobie, też coś robią i zasadniczo to oczywiście są różne rodzaje tych zimno giętych profili, które mają taką nazwę, no, która być może nie, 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 no nie wiadomo do końca, o co chodzi za pierwszym razem, ale to jest element, bez którego produkcja rzeczonych okien czy, czy różnych elementów przy okazji budownictwa, bo, bo te elementy znajdują się również, czego pewnie nie każdy wie, w ściance gipsowo-kartonowej. Dzięki temu no, to jest niezbędny element konstrukcyjny. Jakbyś teraz mógł wrócić na profil spółki, bo spółka istnieje od mniej więcej dwudziestu lat, ale powiem Wam, czego nie można jakby przeczytać, W największym skrócie, co było wcześniej, no bo tu jest bardzo przyjemna rzecz, czyli tą firmą kierują ludzie, którzy w zasadzie tymi profilami zajmują się no, całe swoje zawodowe życie. I w akcjonariacie, jak się wejdzie na tą zakładkę, którą Bartek wszedł, to widać, że to jest dwóch panów o tym samym nazwisku, Tomasz i Marek Mirski. I ci panowie są, no, kontrolują spółkę, tak? Jeden jest prezesem, drugi w Radzie Nadzorczej. Są też inni akcjonariusze, ale oni są ważni, mają prawie tam sześćdziesiąt siedem procent. I tu ciekawostka. Oczywiście oni wcześniej też zajmowali się oknami, no stąd, stąd wiedzieli, że w oknach są profile. No i to, to, to jest, można powiedzieć, ich, ich dziecko, ta firma. Firma jest na giełdzie od paru lat.
Ja tu, Maciek, widzę, że, że tutaj w akcjonariacie jest całkiem sporo funduszy inwestycyjnych. One oczywiście nie mają jakiegoś przeważającego udziału, no ale w głównych akcjonariuszach jest na przykład Aviva, która ma dziewięć procent, sześć procent Santander, także tych funduszy jak na małą spółkę jest całkiem sporo.
Tak, i dodajmy od razu, my mówimy tak łagodnie mała spółka, no to jest spółka, która ma sprzedaż czterysta milionów złotych, no to nie jest najmniejsza spółka na polskiej giełdzie, także tutaj to, to można powiedzieć, że jak na polską giełdę, to nawet możemy zaryzykować stwierdzenie, że to jest spółka bardziej średnia niż mała, natomiast myślę, że te fundusze robią to, co my, czyli no właśnie przyglądają się tak naprawdę do przyszłości. I jakbyś mógł dać teraz zakładkę analiza finansowa, to ja będę opowiadał o M F O, a przy okazji będziemy patrzyli, co się działo. Tradycyjnie zaczniemy od przychodów. Jakbyś mógł kliknąć ten zielony, zieloną miniaturkę, żeby nam się otworzył większy wykres. Gdy spojrzymy na przychody ze sprzedaży, to jedną, jedną z mocnych stron tej spółki jest to, że M F O szybko rośnie. Tak? Jeszcze parę lat temu była to spółka dużo mniejsza, miała poniżej dwustu milionów złotych sprzedaży, no a teraz już zdecydowanie przekracza czterysta milionów i co więcej, to jest spółka zyskowna. Pewnie taki gwałtowny wzrost przychodów, ale i zysków miała w latach szesnaście siedemnaście i wtedy, no, wtedy wykorzystała też dobrą koniunkturę, zarówno taką koniunkturę jak rosnące ceny stali, ale również koniunkturę tą naszą polską, bo, bo oni dużo jednak robią przy budowlance, no i wtedy budowlanka była też dobra i te okna się dobrze sprzedawały i wtedy naprawdę w roku szesnastym, siedemnastym to była nawet całkiem popularna spółka na giełdzie. Jakbyś mógł wrócić na profil, to byśmy od razu patrzyli na wykres i byśmy zobaczyli, że ta spółka gwałtownie rosła wtedy w tym szesnastym, siedemnastym roku. Widać, że ona zaczyna spadać od roku tego, można powiedzieć, siedemnastego, no tak, od, szczyt jest w roku siedemnastym. Jak się patrzy na fundamenty tej spółki, to widać wyraźnie, że to jest spółka, która ma taką fajną cechę, że potrafi wykorzystać koniunkturę.
Innymi słowy mówiąc, ona na pewno trochę jest cykliczna. Oni, oni starają się jakby nie być cykliczni, na przykład robią takie profile specjalistyczne, które, które są już robione na zamówienie, one są mniej, mniej, mniej zależne od koniunktury, od na przykład produkcji okien. To jest firma, która ma takie sukcesy, że ona nie zależy od rynku polskiego, czyli oni parę lat temu mieli około czterdzieści procent eksportu, a już za rok tam dziewiętnasty mają ponad pięćdziesiąt parę procent eksportu i oni eksportują, eksportują na rynki głównie Europy Zachodniej. Firma jest zyskowna. W roku szesnastym, siedemnastym miała bardzo wysoki R O I C. Jakbyś mógł teraz wejść do analizy finansowej, tam na wskaźniki, to na ten R O I C sobie przez sekundę popatrzymy. Tam we wskaźniku, otóż tylko na dole to powinno być. I oczywiście jak się popatrzy na R O I C, to znowu wracamy do tego, co zauważyliśmy na wykresie, że te największe R O I K, które były bliskie trzydziestu procent, no to właśnie były w tym szesnastym, siedemnastym roku. Potem spadają i o tym będziemy mówić, bo ja na razie powiedziałem parę mocnych stron tej spółki, ale tak jak każda spółka, ona oczywiście ma, no ma plusy i minusy. To jest rynek bardzo rozproszony, czyli jest bardzo wielu, literalnie kilkuset producentów w Europie tych, tych profili i oczywiście dodatkowo no, koniunktura się zmienia. Czasem tych okien i innych rzeczy się sprzedaje więcej, czasem, czasem jest lepiej, czasem nie. Tym niemniej wskaźnik R O I C spadał, ale on spadł z tak wysokiego poziomu na bardzo dobry nadal poziom, około piętnastu, że, no, że ja tutaj jestem spokojny. Od razu podam taką rzecz. Pewnie nie jest to być może oczywiste dla wszystkich oglądających, ale my dzisiaj, a nagrywamy to w grudniu dwudziestego roku, no mamy taką perspektywę, że w roku dwudziestym pierwszym, no oczywiście jest duża stymulacja finansowa ze strony państw, no bo, no bo walka z koronawirusem, no a i też po, są bardzo niskie stopy procentowe, więc te cykliczne sektory, co już zresztą widać na przykład w cenach stali, które, które rosną, paradoksalnie to jest dobry znak, to no, ja myślę, że te cykliczne mm, sektory będą, czyli, czyli właśnie budownictwo, ale również samochody, wbrew pozorom też, też działa trochę ten M F O, one będą mocne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a może i w dwa tysiące dwudziestym drugim, więc spółka będzie mogła wykorzystać to, co już kiedyś próbowała zrobić z sukcesem, czyli ten rok szesnasty, siedemnasty, czyli ja mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Czy są zagrożenia? No oczywiście jest mnóstwo zagrożeń, tak? Czyli, czyli z jednej strony no, może inne firmy będą robiły to lepiej. No tu od razu powiedzmy, że to jest taka historia, która nam mówi, że ta firma jest bardzo mało zadłużona z jednej strony. Z drugiej strony właściciele tej firmy są absolutnie ludźmi zanurzonymi w tą branżę od paru dziesięciu lat, więc nie sądzę, żeby inwestowali, a ta firma w ostatnich latach bardzo, no ona, ona de facto zainwestowała parędziesiąt milionów złotych, żeby, żeby właśnie być gotową na tą koniunkturę i dzisiaj, co też można uznać nawet za minus, no dzisiaj nie wykorzystują mocy produkcyjnej. Oni jak pokazują prezentację, to mówią, że wykorzystują sześćdziesiąt, siedemdziesiąt parę procent mocy produkcyjnej. No z jednej strony to źle, Ale z drugiej, popatrzmy na to w ten sposób, no to znaczy, że oni są gotowi na tą koniunkturę dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego roku. No i jeśli ona będzie lepsza, to oni mają szansę, żeby to zrobić. Czy mogą mieć problemy? No mogą. No na przykład może się okazać, że będzie trudno kupić stal. Tak? No wbrew pozorom, ponieważ zamykano w roku dwudziestym piece, co, co choćby w Polsce to obserwowaliśmy, jak, jak duże piece Arcelora były zamykane, no to rzeczywiście mówi się w branży, że nie jest tak łatwo kupić stal z dostawą tam na pierwszy czy drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no ale oczywiście firma ta od lat kupuje stal, jak nie kupi jej w Europie, to kupi ją poza Europą, typu Turcja czy Ukraina, więc myślę, że tutaj sobie dadzą radę.
Weźmy Maciek, Maciek, weźmy jeszcze, wpadnę Ci tu słowo, weźmy jeszcze pod uwagę jedną rzecz, bo wzrost ceny stali, która dla M F O jest surowcem wykorzystywanym do dalszej produkcji, no to też jest problem z utrzymaniem marży, prawda?
To jest firma, proszę,
No bo sami będą musieli kupować drożej stal potrzebną do wyprodukowania tych profili niż to robili wcześniej, no bo jeżeli rzeczywiście poprzez inflację zostanie rozkręcona hossa na surowcach, to stal będzie droższa.
ale
W związku z tym, żeby utrzymać marżę, no to proporcjonalnie też będą musieli podnosić ceny na swoje produkty, prawda?
tak, i dodajmy od razu, że no to jest jedno z takich właśnie podstawowych pytań, czy im ta rosnąca cena stali tam szkodzi, czy nie szkodzi, czy oni to jakoś są w stanie zmenedżować. I powiedzmy taką nieoczywistą rzecz, to nie jest tak, oczywiście no, pomijam taki szalony wzrost kilkukrotny, ale to jest jednak tak, że w tej branży jak rośnie cena stali, to wszystkie firmy produkujące elementy takie technologiczne ze stali, no to zasadniczo one podnoszą cenę, czyli, czyli to nie jest tak, że oni tracą na podwyżce cen, cen stali tak, że tak powiem, nieodwołalnie, tak? To, to właśnie to może być zaskakujące dla, dla naszych widzów, ale to nie jest tak, że no za wyjątkiem jakiejś tragedii, tak? Wiadomo, że najgorzej to by było wtedy, kiedy paradoksalnie by tej stali w ogóle nie było, tak? No bo z reguły ta drożejąca stal paradoksalnie oznacza dobrą koniunkturę, tak? To stal tanieje jak jest źle w gospodarce, a drożeje jak jest dobrze. No ale jeżeli jest dobrze w gospodarce, to być może ci klienci będą też w stanie po prostu zapłacić troszkę drożej za te, za te profile.
No to jest ten sam, to jest ten sam przypadek, co w spółkach paliwowych, prawda? Jak jest niska cena ropy naftowej, no to można tej ropy kupić dużo po niskiej cenie i sobie zwiększyć marżę, jeśli mówimy o marży rafineryjnej.
Tak, tak.
Jak mamy z kolei wzrost ceny ropy naftowej, no to nie łudźmy się, każda firma prędzej czy później przerzuca ostateczny koszt na konsumenta, prawda? W związku z tym, jak pójdzie do góry cena ropy naftowej, to finalnie też pójdzie do góry cena paliwa na stacji benzynowej.
I wracając na moment do M F O, oczywiście, że M F O jest na rozdrobnionym rynku, czyli pewnie powinno najbardziej się obawiać tego, że, no, że inni ludzie zrobią to lepiej, ale dzisiaj nie widać, przynajmniej ja nie widzę takiego zagrożenia, że pojawiłyby się takie technologie, które pozwalają na przykład zrobić te profile no, bez użycia stali. Są takie próby, są.
Ale od razu mówię, że to nie jest ani powszechne, ani tanie, więc to nie jest zagrożenie na najbliższe dwa lata, tak? Że ktoś coś wymyśli rewelacyjnego. Pewnie zawsze się coś dzieje. Zresztą M F O też prowadzi badania i próbuje robić coraz bardziej specjalistyczne profile, żeby się uniezależnić od koniunktury, uciekać przed konkurencją i bardzo dobrze, to, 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 to oni też to robią. Natomiast no, jest zawsze takie pytanie, dzisiaj produkcja okien wygląda tak, że ten producent okien de facto, no oczywiście są firmy, które robią wszystko sami, tak, czyli producent okien robi również swoje własne profile, ale normalnie duża część producentów robi tak, że, że właśnie te profile kupuje od wielu producentów, w tym M F O, tak? Dopóki te okna się sprzedają, no bo ludzie kupują domy, robią remonty, no to, no to trzeba kupić te, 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 te profile. Dobre pytanie, za ile? No, sądząc po tym, że spółka w trudnym roku dwa tysiące dwudziestym poradziła sobie i ten rok dwa tysiące dwudziesty, który mógł być trudny dla takiej spółki, były, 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 były wiadomo wielki strach, o czym nieraz mówimy w tym marcu i kwietniu, no to jednak te wyniki nie były złe. Więc ja jestem tutaj, jak to się mówi, ostrożnym optymistą. Sam się zastanawiam, co będzie. Trzeba tutaj po prostu obserwować sytuację. Można sobie zapisać M F O do, do, do spółek w radarze i po prostu patrzeć, co się, co się będzie, co się będzie działo. Jakbyś ty mógł popatrzeć, a jeszcze dodam taką rzecz, zanim oddam głos Bartkowi a propos kursu, to przyjemną cechą dla inwestorów jest to, że zasadniczo, tak jak wiele innych spółek przemysłowych, spółka M F O jest tanio wyceniana. I tanio wyceniana, czyli ma cenę do zysk poniżej dziesięciu, tak? Czyli ma tą cenę do, do wartości księgowej dookoła jednego. No nie jest to, nie jest to bardzo drogo wyceniona spółka, co z punktu widzenia inwestora no jest oczywiście ważne. Każdy inwestor sam musi decyzję podejmować, ale tu widzimy, że cena do zysk jest na poziomie tam, jeśli dobrze widzę, ośmiu, tak, a cena, a cena jest poniżej jednego, no blisko jednego, zero dziewięćdziesiąt tam coś, ale no wiadomo, że to nie jest droga spółka.
Poniżej jednego. Cena do wartości księgowej.
Jakbyś mógł na moment wskoczyć jeszcze do dywidend
Bardzo dobrze o tym wspomniałeś, bo sam chciałem przełączyć na dywidendy.
i te dywidendy nigdy nie były, może można powiedzieć, fantastyczne, ale no one jednak rosną. I co tu dużo mówić, dopóki spółka będzie się rozwijać konserwatywnie, w sensie, że nie weźmie na siebie wielkiego długu, ona nie jest dzisiaj zadłużona, no to ona ma pełne szanse, pełne szanse wypłacać dalej tą dywidendę. I to jest dodatkowy atut, no bo ta spółka dzisiaj nie jest droga. Te stopy dywidendy nigdy nie były gigantyczne, one wynosiły parę procent, dwa, trzy z kawałkiem, ale no ta dywidenda jednak rośnie.
Jeśli mógłbyś teraz wrócić do wykresu kursu, bo nie powiedziałem tego, chociaż było to widać na wykresie, że spółka od tego momentu optymizmu, czyli, czyli momentu tego siedemnastego roku, no to ona sobie bardzo spadała, tak? I spadła, czyli tam był zjazd z ponad czterdziestu na, na około, na około dwadzieścia, tak? I jeśli ty to możesz skomentować metodą V S A, to oczywiście teraz oddam ci głos.
Ja się tutaj po raz pierwszy będę posługiwał, także proszę o wyrozumiałość widzów interaktywnym wykresem z Biznes Radaru od Ciebie, Maciek. Także liczę na to, że jak nie będę mógł sobie poradzić z jakąś opcją, to mnie poprowadzisz. I teraz tak, wspomnieliśmy o tym roku dwa tysiące siedemnastym i tym szczycie powyżej czterdziestu dwóch złotych.
Oczywiście.
Rzeczywiście, jeżeli wspomnimy sobie na rozkład wolumenu, to widać ciekawą zależność, bo ten ruch w górę e, oczywiście wiązał się z wysokimi obrotami, e, natomiast jeżeli patrzymy na ten, e, ten rozkład wolumenu czysto przez pryzmat V S A, to mamy e, dwie ciekawe obserwacje. Pierwsza jest taka, że ten wolumen w miarę ruchu do tego szczytu na czterdzieści dwa złote nam spada. On jest wysoki i ten wysoki wolumen sugeruje nam dystrybucję, co jest oczywiście logicznym zachowaniem dużych kapitałów, które potrzebują płynności na zwyżce ceny, żeby zrealizować swoje zyski. Natomiast jednocześnie mamy tutaj do czynienia sytua- z sytuacją, w której ten wolumen był coraz niższy w miarę tej zwyżki. Niskie wolumeny są niestety cechą charakterystyczną nie impulsów wzrostowych, tylko korekt. I tutaj mamy taką sprzeczność, ponieważ powszechnie się uważa, że jak jest silna zwyżka ceny, to zawsze mamy do czynienia z hossą. A jak mamy do czynienia z hossą, to zawsze się patrzy na to przez pryzmat, no jak jest hossa, to musi być impuls wzrostowy w górę. I to nie jest do końca prawda, ponieważ spółki mogą na fali korekt wieloletnich bardzo wysoko rosnąć, przy czym cały czas to jest struktura korekty. I tutaj prawdopodobnie mamy do czynienia z taką sytuacją, ponieważ ten wolumen w miarę zwyżki tej ceny, bardzo dynamicznej oczywiście, nam rósł. Ja sobie zdaję sprawę, że z punktu widzenia kogoś, kto posiada akcję, to jemu jest bez różnicy, czy cena z czternastu złotych na czterdzieści dwa złote poszła korektą, czy poszła impulsem wzrostowym. Ważne, że zarobił. Natomiast to jest istotne do świadomego poruszania się do rynku i do zrozumienia, w którym momencie te akcje trzeba sprzedać, żeby je być może odkupić taniej, no bo akcje nigdy nie rosną do nieba, prawda? Zawsze wzrost się odbywa z korektami. I teraz po tym dwa tysiące siedemnastym rekordowym roku mamy spadek ceny, o którym z Maćkiem rozmawialiśmy na samym początku tego nagrania. I ja tutaj ten spadek mogę sobie właśnie rozpisać dopiero od szczytu jako impuls, niestety tym razem spadkowy. Czyli tutaj, gdzie widzicie tą zieloną strzałeczkę, którą wskazuję, to jest pierwsza fala tego impulsu. Później mamy korektę w górę, czyli falę, falę drugą. Mamy falę trzecią, mniej więcej do tej niebieskiej poziomej linii, którą widzicie na ekranie.
I teraz, czy jako dołek fali trzeciej wyznaczymy sobie to miejsce, gdzie mieliśmy końcówkę takich podwyższonych wolumenów w tym ruchu spadkowym, czy zrobimy to w tym miejscu, to już nie ma większego znaczenia, bo te, te poziomy cenowo są bardzo do siebie zbliżone. Natomiast ta ostatnia część, czyli to dynamiczne odbicie w, w górę, w dwa tysiące dwudziestym dynamiczny spadek i teraz ten taki trochę szarpany ruch w górę, to całe to, nie wiem Maciek, czy ja tu jestem w stanie objąć to jakimś kształtem, żeby zaznaczyć?
Oj, boję się, że nie. Jak szybko robimy, to lepiej pokazuj wskaźnikiem, będzie prościej.
Okej, dobra. To w takim razie będę powoli się przesuwał wskaźnikiem. Tutaj mamy mniej więcej na tym poziomie koniec impulsu spadkowego, y, głównej fali tego impulsu spadkowego, czyli fali trzeciej. I tutaj mamy tak, ten dynamiczny ruch w górę jest korektą, to jest fala A. Później mamy bardzo gwałtowny spadek w dół z wybiciem, poprawieniem tego dołka na osiemnaście złotych, takie odgięcie paniczne w dół w marcu, w szczycie covidowej paniki to jest fala B w fali czwartej. Tutaj jak się przypatrzymy, nie mam tutaj niestety takiego wskaźnika, który by to połączył, ale jak się przypatrzymy, to tutaj na dołku mamy przewagę popytu i tutaj mamy sygnał kupna. To jest warunkowy sygnał kupna, bo świeca ma górny cień. I teraz ten ruch w górę, który mamy, on bardzo ładnie cenę przesunął z dwunastu złotych na dwadzieścia pięć złotych, to jest ponad sto procent zwyżki. Natomiast całe te trzy fale to jest nadal element korekty. I moim zdaniem będzie taka sytuacja, że gdzieś tutaj w okolicach dwadzieścia sześć, może dwadzieścia siedem złotych wypadałoby oczekiwać jakiegoś lokalnego szczytu, co potwierdzone by było tymi bardzo dużymi tutaj obrotami. Bo zwróćcie uwagę, o ile te wolumeny na tych dwóch ostatnich świecach, oczywiście to jest wykres miesięczny, tygodniowy, więc ta świeca się jeszcze kształtuje, przez dwa dni się będzie kształtować pełne i, i kawałek dzisiejszego. Natomiast te dwie tygodniowe świece mają bardzo wysoki obrót, ale ten wysoki obrót, on się nie pojawił nam w okolicy dołka, tylko on nam się pojawił już po jakimś ruchu wzrostowym, który przesunął cenę sto procent od dołka. Czyli w tym miejscu mamy do czynienia z jakąś większą realizacją zysków, bo te wolumeny są znacznie wyższe niż te, które były w marcu. I teraz, jeżeli w tym miejscu na tej niebieskiej poziomej linii, Maciek, skończyła nam się fala trzecia impulsu spadkowego, to najbardziej logicznym punktem, gdzie te akcje ponownie mogłyby być w dużej ilości akumulowane, to jest znów ten poziom osiemnastu złotych, ponieważ to marcowe odgięcie to jest po prostu aberracja.
No tak, to o marcu mówimy przy każdej spółce, bo wtedy był COVID, więc wiadomo, że to nie jest standardowa.
Tak, gdyby nie, gdyby nie było marca, dokładnie, gdyby nie było marca, to prawdopodobnie ten cały ruch by się może zatrzymał na osiemnaście złotych, może wyżej, nawet by mogło tego nie być. Później mielibyśmy ruch wzrostowy na przykład w okolice tych dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu złotych, ale z zupełnie innego, wyższego poziomu i z powrotem gdzieś dojście w te osiemnaście złotych. Jaka jest implikacja tego długiego wywodu? Ano taka, że jeżeli mielibyśmy się interesować akcjami tej spółki, to moim zdaniem ta strefa poniżej osiemnastu złotych jest najlepsza do tego, żeby tutaj szukać sygnałów kupna, szukać przewag popytu i szukać akumulacji. Głównie ze względu właśnie na te, na te wysokie wolumeny, które pokazałem, a które nie pojawiły nam się na dołku, tylko pojawiły nam się właśnie już po tym wzroście o sto procent. A czy się tak wydarzy? No ani ty, ani ja, Maciek, przyszłości nie znamy.
Zobaczymy, co się stanie. Warto obserwować taką spółkę.
Maciek, czy ty chciałbyś jeszcze coś o M F O dodać?
Nie, myślę, że warto ją obserwować i, i na tym, na tym tu posta-, a, jeszcze dodam taką rzecz. Na dole filmu będzie wyświetlony em, po prostu link do artykułu M F O, w którym jest dużo więcej danych, więc jeśli ktoś się naprawdę zainteresuje, to może czytać. Tam jest, no tam jest po prostu parę stron, gdzie wiele zawiłości dotyczących bilansu, konkurentów i jest, jest po prostu dokładnie opisane.
Także jeżeli Was interesuje spółka M F O, już jutro dostaniecie i materiał wideo, i jednocześnie będziecie mogli dokładniej zapoznać się z, ze spółką w artykule na Biznes Radarze. Dzięki serdeczne, Maciek, że mogliśmy sobie tą spółkę prześwietlić.
To ja dziękuję.
Wam dziękuję za uwagę. Liczę na to, że materiał Wam się spodobał. A jeżeli tak, to subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was też do zostawienia komentarza, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie spółki M F O. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia, jedziemy po sukces. Cześć!